Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, Fame M M A ogłosiło pierwsza konferencja Fame piętnaście, środa, dwudziestego lipca, godzina dwudziesta, hotel Double Tree by Hilton Łódź.
X D wpłacił dziesięć złotych, niby śmieszna historyjka, ale walka Holaka zablokowana, bo wielki pan Marcin tak stwierdził X D.
Środa? Czemu środa?
Szmato jeba.
Eee...
Szmato jeba X D, ty kurwo. Coś wam wytłumaczę. Propozycja walki dla Holaka pojawiła się tylko dlatego, że stał w narożniku Japczana, Hailey k***a nic nie ogarnia z internetu, rozumiesz? Tylko dlatego, bo chcieli kogoś z tej grupy, żeby promował tę grupę. Osób ważniejszych, gotowych do walki w tym momencie za Holaka było sześć, bo każdy był większy od niego, bo chłop nie pracował na własną markę. Od High League'a padały absurdalne propozycje typu półtorej miliona za walkę dla mnie, co odmówiłem, bo nie wierzyłem w tę federację i prawdopodobnie dalej nie wierzę. Poza tym sprzedaję tę grupę, mimo że nie mamy umowy, to sprzedaję grupę, jesteśmy wierni i zostajemy w fejmie, tak się dogadaliśmy, że będę walczył, będzie walczył Popo, Japczan, potem ja i potem pa, może Holak, może VYSOTZKY, może pa nawet proponowałem walki trzy na trzy, pięć na pięć, żeby każdy kurwa swój chlebek tam z tego ugryzł, ale to tyle. Czy X D wyślij kolejne dziesięć złotych, czy zrozumiałeś? Yy, Jak nie zrozumiałeś, to, to odeślemy ci trzydzieści i podaj nick na czacie od razu i cię zbanujemy.
Ty będziesz na tej konferencji Fame piętnaście?
Yy, wiesz co? Chyba tak, chyba tak, nie?
Wpadniesz?
Może będę.
Wpadniesz? Ty wiecie, że VYSOTZKY ma już ten? Ma prawie siedem k subów? VYSOTZKY ma prawie siedem k subów, sześć tysięcy siedemset. Jest nad Evronem o tysiąc trzysta. No i Gucio po swoim wspaniałym miesiącu top trzy. VYSOTZKY rozpierdala w liczbie subów. siedem k subów. Ile kaski ma wys subów? To masz trzydzieści dziewięć koła złotych. Musisz z tego odprowadzić dziewiętnaście procent podatku dochodowego. To masz trzydzieści dwa koła. Musisz z tego jeszcze odprowadzić podatek zdrowotny, który nie wiem, ile tam dokładnie wychodzi, bo to się jakoś dziwnie liczy. Ale tam kurwa, nie wiem, z trzydzieści koła będzie z subów samych, no. Mam nadzieję, że ten, że sobie kupi niedługo furę i będzie mi pożyczał nieraz, żebym sobie mógł gdzieś pojechać. A Wys nie jest na rycza... A, ty, racja, pomyliłem się. Wys przeszedł na ryczałt przecież w tym roku. VYSOTZKY jednak więcej chyba zarabi-, zarobił jednak niż trzydzieści koła, bo VYSOTZKY nie płaci dziewiętnaście procent podatku, tylko ile tam jest? Ja nie pamiętam. Dobra. Mamy tak, mamy odpalonego Twitch Trackera, suby. Mamy odpalonego Twitch Trackera do wyszukiwania pojedynczych streamerów. Mamy odpalonego Sulignoma na czerwiec w języku polskim. Mamy też odpaloną mapkę Twitcha. Od czego byśmy zaczęli? Przejrzyjmy sobie po prostu, jak to wyglądało w perspektywie, e, liczbowym, kto zrobił największy ten i tak dalej. Zacznijmy może tak. Evron był Top jeden Twitcha od, od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego do maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. dwanaście miesięcy z rzędu Evron był na pierwszym miejscu. Skończyło się. Po dwunastu miesiącach został zrzucony z tego fotela. Jego miejsce przejął Gucio. Gucio, który zrobił coś pojebanego, bo Gucio miał średnią widzów zaledwie, zaledwie pięć tysięcy i przebił kurwa w watchtime wszystkich tych, którzy mieli po dwa razy więcej od niego. Multiego, Wysockiego i Evrona. Wszystko dzięki temu, że zajebał dwieście siedemdziesiąt trzy godziny streamów. Gucio codziennie streamował po dziewięć godzin. Zajebał prawie dwa etaty. Rozumiesz? Pełny etat to jest sto sześćdziesiąt godzin. Dwa etaty to było trzysta dwadzieścia. Gucio naprawdę niewiele brakło. Po godzince dziennie, czy tam półtorej, półtorej godzinki dziennie i zajebałby dwa etaty. dwieście siedemdziesiąt godzin streamów, z czego pewnie dwieście godzin to było jebane enchantowanie itemów w Minecrafcie. Tak, tak, tak zagaduję, jakby to policzyć. No Gucio jakby zdecydowanie, możemy sobie go wyszukać, zasługuje na naszą największą uwagę w tym miesiącu, bo zrobił coś niesamowitego, streamował codziennie tego Minecrafta, też średnia widzów poleciała bardzo do góry, to była jego rekordowa średnia widzów. No Gucio miał na pewno rekordowy miesiąc. No, gdzieś był w okolicach rekordu godzin, na pewno miał rekord watch time'u, miał rekord średniej widzów, no poleciała mu znacznie do góry, pięć tysięcy trzysta, no wiecie, Gucio tak się trzyma około trójki, no nie? Gucio miał w każdy dzień czerwca miał streama. Oczywiście, no wiadomo, nieraz tam jakieś nocne końcóweczki, ale w każdy dzień można było oglądać Gucia. No i co dalej? Generalnie tu jest bardzo zielono i czerwono jest praktycznie tylko u Evrona, tak no nie? Że generalnie wszędzie było lepiej, ludzie kończyli już szkołę, zwiększają się liczby, jest kurwa gorzej u Evrona. Troszkę mniej godzinek, no ale to nieważne, niewielka różnica. Średnia widzów poniżej dziesięć koła, fakt faktem. Coś się tam dzieje, nie wiem co. A do tego teraz, jakby widzicie, coś się tutaj kurwa dzieje nie tak. Tutaj jest ciągły spadek Evrona, wreszcie spadł poniżej dziesięciu koła, pierwszy raz od czerwca zeszłego roku. Także coś tutaj, coś tutaj się spierdala w dół. Nie wiadomo, o co dokładnie chodzi, ale coś ewidentnie leci w dół. Teraz jeszcze Keydrop, yy, Keydrop, Evron wczoraj wziął Keydropa na rok współpracę i ludzie się o to bardzo zesrali na Twitterze. Nie wiem, jak tam w jego community. Zobaczymy, jak będzie w tym miesiącu jeszcze. E, no, także trzeba patrzeć, co tam u Evrona. Potem tak, VYSOTZKY, wiadomo, leciutko w górę, znaczy pik, wiadomo, pik ogromnie w górę, bo to na dramie. E, godzinek, no tam niewielkie różnice, dziesięć procent, średnia trochę do góry, zwłaszcza przez ostatnie tam dwa streamy po dramie. Nic niezwykłego, multi też nic niezwykłego, dalej utrzymywanie tego, co jest.
A minimalnie mniej godzinek, chociaż średnia kurwa trochę znowu w górę, bo o dwadzieścia sześć procent to w sumie zasługuje na jakąś uwagę. E, Torek, tutaj jest coś, co mnie dziwi, bo jak Evron spada, to naturalnym też jest, że powinni spadać ludzie wokół niego. Torek nagle ma średnią widzów większą o dwadzieścia procent. Nie wiem, czy na przykład ludzie od Evrona uciekają i zaczynają oglądać Torka? Nie mam pojęcia, ale rozumiesz, Torek ma zwiększoną liczbę średniej widzów o dwadzieścia procent. Torek to jest ziomek, który generalnie odpala waiting screeny na, na Evrona, no jakby... I wiesz, on odpala streama o godzinie, no tak, no cały czas, on odpala godzina, wiesz, piętnasta, czternasta odpala streama do dziewiętnastej i hościk dla Evrona. Wieczny waiting screen na Evrona. Ale Torek ma na pewno wzrost widzów, nie wiem skąd wziąłem. No i wiadomo, po Guciu drugie największe zaskoczenie tego miesiąca, Franio. No tutaj nie ma co mówić, Franio miał też chyba, szybko sprawdzę, największy przyrost followów zdecydowanie. Nie wiem, co to jest, to są jakieś fejkowe followy. Franio miał siedemdziesiąt pięć koła followów prawie w czerwcu. Ogromny, ogromny przyrost. Oparty wiadomo na shotach YouTube'owych i TikTokowych, bo te shoty z Franiem na YouTubie to mają naprawdę setki tysięcy wyświetleń. Na TikToku też się to dobrze klika. Multi, wiesz, nawet, że dalej utrzymuje ten przyrost followów swój, bo wiadomo, ciągle tu jakaś dramka, tu jakaś dramka, tu jakiś dobry szocik, więc cały czas Multi, Ginold i Bandura, ten gang Y F L-owski utrzymują te swoje przyrosty. No to jednak wiesz, Franio odjebał coś potężnego, siedemdziesiąt pięć koła followów, no nie ma co mówić, jest to wielki przyrost. Jak na jego też, wiesz, stałe gdzieś tam kręcenie się wokół półtorej koła widzów, ogromny przyrost średniej widzów, bo z dwóch, z dwóch koła poleciał do sześciu. Na początku czerwca, wiesz, nic się nie, nic, nic, nic dziwnego się, wiesz, tutaj nie wydarzyło, no nie? Miał cały czas te swoje ten, dwa, trzy koła. E, na Malcie poznał tą, jak ona ma? Lizę, tak, Liza. E, tą panią z Ukrainy czarnoskórą. No i z nią zaczął robić content. Zajebał pięć streamów po prostu. Tutaj z nią. Każdy, wiesz, po dziesięć koła widzów. Tutaj nawet średnia chyba była osiemnaście i pół, pik trzydzieści trzy. Wiadomo, no wykorzystuje ten content. Ja już tam słyszałem jakieś pewne dramy z tego, co widziałem, że tam coś Szymon nagrał, tutaj, że coś tam Lizę zaczęli hejtować i tak dalej. No i wiecie, chuj wie, co będzie dalej, no nie? Sytuacja do obserwowania, bo to wiecie, to podobna sytuacja z to z Tentacjonem, no nie? Zrobił jakby międzynarodowy kolab, że tak powiem, bo zaczął nagrywać z kimś z zagranicy i kręci na tym ogromne liczby, jedzie tam na shipie i tak dalej.
Jakaś tam randka, randka w zoo, jakiś tam całus i tak dalej, wiesz. No dobrze wykorzystane schematy, no nie? Zro- zrobilibyśmy pewnie dokładnie to samo, gdybyśmy mieli taką, taką, taką możliwość. Znaczy dobra, no nie każdy, no bo VYSOTZKY jakoś tam Jeleniewskiej to tam nie maltretował znowuż o content, tylko nawet my musieliśmy go bardziej namawiać do tego. No nam by się zdało, może nie chciało wyjść, to prawda. Sytuacja do obserwowania na pewno, wiesz, ogromny potencjał jest z tego, e, tylko znowuż może być, że oczekiwania będą za duże i się to spierdoli w dół. No ale wiesz, raczej się nie spierdoli tak w dół, żeby się bardzo spierdoliło, tylko wiesz, wróci sobie Franio do tego, co było i tyle, będzie robił swoje. Tu jakiejś większej filozofii nie ma według mnie. E, co dalej? Grandy. Jak tam Grandy w ogóle? Grandy wiadomo, Grandy w czerwcu miał tą dramę z Isamu, co tam mu Isamu groził przez telefon, Isamu mu wtedy... O! Ty! U Grandiego wrócił Keydrop, bo Grandy miał sponsora jako Keydropka, ale Keydrop został usunięty, bo Isamu mu załatwił usunięcie Keydropa, ale wrócił Keydrop. Czyli coś w tej dramie się rozwinęło, ja nawet nie wiedziałem. Okej, no a tak to też, no, nic, nic wielkiego, żadnych zmian nie ma. E, Paris właśnie to było to, że Paris... E, Paris to, o czym mówiliśmy, w kwietniu był boom na Parisa, robił jakieś wyjebane rzeczy, miał dużo w chuj subów. To wiesz, to wiadomo, że to było chwilowe. W maju już pokazał, że streamuje, wiesz, nieregularnie, e, gra se w to, na co ma ochotę, bo wiesz, Paris jak chce grać w R P, to gra w R P, a jak chce zajebać WoWa, to wali ośmiogodzinną sesję w WoWa i chuj, i se napierdala. tysiąc sześćset widzów w piku na cztery godziny w WoWie i tyle. On se robi co se chce, dla niego streaming jest, wiesz, takim dodatkiem do życia, on hajsu i tak już ma. Jak se chce coś zrobić fajnego, to se zrobi fajnego, jak nie, to nie. E, ma taką możliwość dużą, bo sobie wybudował taką pozycję, że jak zrobi coś potężnego, to ludzie się u niego zbiorą, jak to dobrze ogłosi i tak dalej. W maju już to pokazał, w czerwcu robił dokładnie to samo, że grał se w gierki w nieregularnych godzinach, nieregularny streaming, ale sporo tego streamingu, bo sporo siedzi Paris przed kompem i wiesz, tutaj większych zmian nie będzie nawet i w lipcu, nawet i w sierpniu. Może w lipcu i sierpniu troszeczkę pójdzie do góry, bo Paris streamuje, wiesz, nieregularnie, więc streamuje nieraz rano, nieraz streamuje w nocy, a teraz są wakacje, więc więcej ludzi może sobie oglądać o takich godzinach. Także może lekutko w górę pójść w wakacje i tyle. Ale nic zaskakującego tu nie ma. No i Luki. U Lukiego wreszcie więcej godzinek, siedemdziesiąt sześć, dziewiąte miejsce. Druga osoba z XAYOO Industries, dziewiąte miejsce, Luki O. Duży pik na dramie, ale pod średnią zaskoczenia żadnego nie ma. Dalej gdzieś tam szósteczka, wiesz, nieraz streamek popołudniowy, nieraz wieczorny, który się kończy streamkiem, kurwa, całonocnym nieraz, e, więc ta średnia też upada nieraz. No ale sześć koła to jest dobra średnia, bardzo fajny wynik Luki. Wszystko na zielono.
Także git. Diablesik. Kurwa, czterdzieści siedem i pół średnia do góry? Ty, ktoś ogląda Diablesa? Ty, bo ja w ogóle nie, nie wiedziałem, że on miał taki przyrost. Teraz trochę wrócił do dwa tysiące czterysta w czerwcu. Okej. Kto to? No to jest kolejna osoba z chłopaków, tak? No jakby związany z Evronem człowiek, tak? I też yy, chłopak nieuczesany, tak? Nie wiem, co robił w tym miesiącu, że mu się zwiększyła średnia widzów. Chuj wie. Ale to ja nie wiem, jak to działa. Diables rośnie, Torek rośnie, a Evron upada? Dobra, no i tutaj już możemy cisnąć bardziej szybko. Japczan, spadek widzów. Japczan też sam przyznawał, że jakoś nie przygotowywał ostatnio tych streamów, tylko odpalał sobie dinozaury i się zabijały nawzajem dinozaury, więc wiesz, no nie było jakiegoś giga contentu, więc też średnia widzów poszła w dół. Wiadomo, streamków więcej było ostatnio, no ale to jakby whatever. No u Japczana to jest losowe. Nieraz zrobi więcej streamów i zrobi ponad sto godzin, a nieraz zacznie misję o treści robimy odcinki na YouTube'a, nagrywamy muzykę i zrobi tych streamów godzin trzydzieści, no nie? A Kubek cały czas napierdala dwieście siedemdziesiąt godzin, średnia tam powyżej tysiaka gdzieś, napierdala se chłopak Fortnite'a i tyle. Izak, wiadomo, największy spadek zapewne tutaj średniej widzów siedemdziesiąt pięć procent. Wynika to z tego, że w maju Izaka był major, teraz tego majora nie było, tylko sobie robił normalne stream, więc średnia dwa tysiące dwieście. Rybson dwieście godzin. No u Rybsona stało się coś dziwnego, no nie, jakby była ta Korea, nie było tam jakiejś ogromnej liczby widzów, każdy miał raczej wyjebane tą Koreę, wrócił z tej Korei, też nic się nie dzieje. Tak nie wiem, jakoś tak, nie wiem, z czego to wynika, ale coś tam u Rybsona po prostu się nie udało, poszło to jeszcze w dół, no ale wiadomo, Rybson nic tam e, niezwykłego ani niezwykłego nie robił, gra se w Lola cały czas, no i tyle. No i Popo, proszę Państwa, Popo, sześćdziesiąt trzy godziny, wzrost o dwieście sześćdziesiąt procent. Ogromny wzrost dla niego, który wraca do łaski widzów, chyba ma tam pięćset subów już prawie. No bo wiadomo, w maju Popo siedemnaście godzin, w kwietniu dwanaście, ale w czerwcu wreszcie zepsuło mu się auto, Audi do wyjebania, do śmietnika, więc siedzi w domu i streamuje. No i wiadomo, zakochał się znowu w LoLu, bo napierdalał streamki lolowe. O kurwa, tutaj człowieku Last of Us i League of Legends, streamek dwadzieścia dwie i pół godziny. Ulani zajęło sześćdziesiąt trzy godziny, średnia pięć i pół koła. Teraz tego Minecrafta uderzyliśmy u Popa grupowo i fajnie się oglądało dla widzów.
Byczku wpłacił piętnaście złotych, sprawdzone i
Czekaj, dobra, dalej. Pochwaliliśmy Ulaniego. E, no jest Pago. No i Pago, Pago ma tą przykrą sytuację, która już gdzieś tam, nie wiem, Znaczy przykrą, no jakby wiesz, no to jakoś tak... Ja lubię Pago i lubię jego streamy, nieraz wpadnę, coś tam posłucham. Pago dalej ma gdzieś tam ten spadek średniej widzów, tysiąc osiemset. Wiesz, no... Tak kurwa to leci w dół, no nie? Tutaj pamiętacie, w zeszłym roku ten luty, marzec, kwiecień, maj, Pago, co się wszystkim kurwa wyświetlał na shotach, co tam w tirkach jeździł i tak dalej. To wszyscy go oglądali, bo przychodzi, przypomnieli sobie widzowie Pago. No i tak leci to w dół, tu był chwilowy wzrościk, no ale tu dalej w dół, w dół, w dół. No i w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, no według Sulignoma tysiąc osiemset sześćdziesiąt, Sulignoma ma dok- dokładniejsze statystyki. Także no nie wiem jak to patrzeć, no nie, jakby wiesz, no Pago od dawna już nie miał takiej niskiej średniej, no. Ostatnio miał poniżej dwóch koła w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego, no nie? Także dwa i pół roku, no i zwrócił do tego stopnia. To dalej jest, wiesz, fajny wynik, dwa tysiące widzów. Fajnie jakby Pago miał więcej. Ja tam życzę wszystkiego co najlepsze dla Pago. Mergani mógłby mieć wzrosty, ale Mergani nieraz ma wyjebane na liczbę widzów po prostu i se odpala Fortnite'a i streamuje dla dwóch i pół, dwa i pół koła osób, więc nieraz ta średnia leci po prostu u niego w dół. Slayporox robi swoje, nieważne. No i Pisikela, proszę państwa, Pisikela tysiąc dwieście widzów. Kurwa, jaki upadek to jest. Po tej dramie ostatniej tak się ludzie od niego odwrócili. Człowieku, widzisz to? Pisikela miesiąc z miesiąca utrzymał po trzy cztery koła osób. Ostatnio, kurwa, tak w dół. dwa dziewięćset, dwa sześćdziesiąt, tysiąc dwieście siedemnaście. W subach, co prawda, dalej Pisikela się trzyma, bo ma trzy koła obecnie. Pewnie za niedługo te suby będą się kończyły, ludzie klikną, żeby już mi nie od, odnawiało i tak dalej.
X Q C I B się nie odpalił od dwa dni i osiem godzin, X Q C nie żyje Biblet Hung.
Ciekawe, do obserwacji dalszej, ale upadek jest, no kurwa, no, no nawet jak zaczynał, pierwszy miesiąc streamowania, po przeniesieniu się z, e, z Facebooka, miał więcej widzów, no. Co dalej? Taku? A no tak, Taku, sto sześćdziesiąt procent w górę. Streamer G T R P, to jest nowa postać w rankingu, że tak powiem. E, zaczął dopiero, wiecie, no tutaj jakiś stream w dwa tysiące osiemnastym dla sześćdziesięciu widzów. Generalnie Taku streamował na Facebooku, e, miał bardzo dużą społeczność tam, był jednym z takich czołowych streamerów G T R P. E, no ale skończył się kontrakt z Facebookiem, więc trzeba było się gdzieś przenieść, no bo przecież nikt nie będzie streamował dla Facebooku sam z siebie. Nikt nie jest pierdolnięty na tyle chyba. Więc przyszedł na Twitcha, zajebał sto czterdzieści godzin w czerwcu, średnia tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy. No taka spoko jak na streamerka na Twitchu, no nie? Eee, Overpow, kurwa, zero zmian, no nie? Mamy też Kasix, no też takie kurwa, żadne tu cztery procent, siedem procent, dwa i pół procent, a pik, że dwadzieścia pięć procent do góry to nie jest żaden pik, trzy sześćset, to trzy sześćset to wiesz, to VYSOTZKY wyciąga na waiting screen, no jakby to łatwo, wiesz, jak coś się zrobi lepszego, to łatwo zgarnąć taką publikę.
No i mamy młody, dwudziesty piąty. Nie wiem, czy kiedyś był wyżej. Młodziutki, pięćdziesiąt trzy godzinki, ale wiadomo, młodziutki, wiecie, to jest ta przemiana powolna Jacksona. Kiedyś młodziutki kilka miesięcy temu streamował tylko o porankach. Teraz młodziutki, wiecie, e, zbudował swoją pozycję, zaczął streamować popołudniami, zgarnia coraz to większą publikę, wymyśla coraz to nowsze rzeczy, postawił sobie Ronaldo za sobą i stara się po prostu cisnąć z tymi pomysłami do przodu, szuka nowych gierek, szuka nowych rzeczy, więc też ta średnia cały czas leciutko idzie do góry, już przebił cztery koła.
Grek podkreślenie T V wpłacił pięć złotych. Taki off to podnosi.
Ginold, wiadomo, wzrosty followów duże, takie zauważalne wzrosty w średniej widzów, no bo dwadzieścia dwa procent to sporo, tysiąc dziewięćset.
Gudzio wpłacił pięć złotych.
Co prawda pik nieduży, nie zrobił chyba nic takiego odjebanego bardzo, ale wiesz, stale, stale polepszający się content. Ginold chyba z tego co wiem ma się przeprowadzać za niedługo tam do okolic reszty Y F L-a, tak? Do Wielkopolskiego gdzieś. Tutaj mokry suchar, no wszystko w miarę na zielono, dużo więcej streamków, e, pik w górę podczas podcastu, to w ogóle pojebane dla mnie było, że przed podcastem była gadka o, o Holaku, a ja zrobiłem pik na podcaście. Dziękuję bardzo tutaj wszystkim, co byli oglądali podcast, czy na Twitchu, czy na YouTubie. Kolejny podcast albo z Multim, albo z Mandziem, zobaczymy. Jeszcze też dogadany z T-Voltem, ale to później. Średnia w górę o pięćdziesiąt procent, zdecydowanie zauważalna. Ja generalnie sobie ustawiam cel na to, żebym miał dwa tysiące. No było dwa tysiące siedemset, więc było zajebiście. No i tyle, sześć ka follow, fajny przyrościk. No a dalej to już nieważne, no dalej to już wiecie, po top trzydzieści to już nikt jakichś wielkich rzeczy nie zrobił. No Aki jest tylko kurwa Jezusem. Wspaniałym, trzydziesty piąty. Może teraz będzie w wakacje więcej streamków. O, xayoo! sześć godzin streamów w czerwcu, wielkie postaranie widać. Średnia trzynaście koła, pik dziewiętnaście, sześćset pięćdziesiąt followów zebranych. No proszę bardzo. Tytan pracy, sześć godzin streamów, a i tak wyżej niż nieuczesana, co zajebała sto czterdzieści godzin. <laughs> Ale to śmieszne. No i mamy wiadomo jeszcze tą mapeczkę. Mapeczka, gdzie wokół siebie ludzie kogo oglądają. Też na niej jesteśmy, o tutaj, mokry suchar. E, to jest mapka Twitcha. E, kulka, wiadomo, rodzaj, ten, wielkość kulki jest zależna od tego, ile ktoś ma watch time'u, wiadomo. Evron jest na drugim miejscu, bo ma jeden przecinek dwa, Gucio ma największą kulkę, bo miał jeden przecinek cztery miliona watch time'u, więc Gucio jest największą kulką. I wiadomo, te kulki, co są koło siebie, co mają te takie połączenia największe pomiędzy sobą, mają, mają podobnych widzów.
Najdroch wpłacił pięć złotych.
E, Evron ma takie wielkie kurwa połączenie z Diablesem i Torkiem, bo oni są, wiesz, tam dwu, d-, główną dwójką, która streamuje obok Evrona, tak jak wam mówiłem, no z Torkiem ma największe, bo Torek robi te waiting screeny, więc są te największe połączenie.
E O wpłacił pięć złotych i trzydzieści dwa grosze. Chciałem przypomnieć,
XAYOO Industries obok siebie jesteśmy. VYSOTZKY największa kuleczka, trzecie miejsce w czerwcu. Eee, No i wiadomo, tutaj jesteśmy my. Obok nas jest Y F L, bo wiadomo, jest to trochę połączona publika. Obok też nas Rybson, Kubo, no bo to wiadomo, ludzie z Lola, Gucio. No ale Gucio w tym miesiącu to czerpał widzów ze wszystkich społeczności prawie. Może daleko mu gdzieś tam kurwa do Evrona, ale tak generalnie tutaj i na, od nas, i od Y F L-a, i od Frania, i tutaj nawet od tych ludzi, nawet od Bondkola. Wiadomo, Gucio brał od wszystkich. Tutaj społeczność C S A, Pewor, Pago, Izak. No bo wiecie, no ludzie raczej na Twitchu są przywiązani do jednej gierki i oglądają ludzi z jednych gierek. Także tak to wygląda. Ja jestem tutaj, widzowie, to ja, to my, dwa cztery pięć to my. Obok nas Holak, Majlin, Sajo, Matik Sokso. Kurwa, i tutaj pa, pa, tu wszędzie my, ludzie od nas, związani gdzieś tam z XAYOO INDUSTRIES, tutaj nawet Damianek, Pani Miodek, Pani Miodek, człowieku, wjebana pomiędzy nas. Nasi widzowie oglądają Panią Miodek. A pa tutaj, pa tutaj, to jest najlepsze. Nasi widzowie i widzowie Y F L-a i pomiędzy nimi, człowieku. Shiana, Mamiko, Maja Staśko, Wamplola, Julia, Stazja, Sandrula, Życzliwość, Lempiang. Tak kurwa, ściś-, ściśnięte te wszystkie dziewczyny pomiędzy Y F L-em i XAYOO Industries.
Krwawodupiec Dracula wpłacił pięć złotych.
Ty w ogóle, ja nie wiem, co tutaj kurwa robi Arquel. Arquel ma jakąś dziwną publikę, rozumiesz to? Bo na Arquela Color nie ma nikogo. Rozumiesz? League of Legendsowcy tutaj, no nie? Kubon, Rybson, Random Bruce, Nervarion, nie? Tutaj są ludzie z Ligi Legend. Ale Arquel, kurwa, jest gdzieś tutaj, no nie? Widzowie od nas, widzowie od Y F L-a, pewnie trochę widzów od Gucia, tu trochę widzów od Ligi. Arquel jest tak człowieku pomiędzy. Przywódca klubu R, człowiek, przy-, przywódca klubu R, rozumiesz, ze środka bierze widzów od wszystkich i zarządza tym, co się dzieje wokół niego. Naprawdę, Arquel w samym centrum, człowieku. Tu Y F L, tu XAYOO INDUSTRIES, tu Franio, tu Gucio, tu LOL, a Arquel na środku, pomiędzy tym wszystkim. Widzowie z każdej strony do Arquela. No Paris, Pelcu, Testri, wiadomo, no ludzie z nim związani, niżej ludzie, wiesz. E, to jest to, że według mnie u Parisa jest starsza publika i u C S-owców też jest starsza publika, więc Paris ma blisko do C S-owców.
Danielo tysiąc trzysta trzydzieści siedem.
No, po prostu Paris ma starszą widownię, więc jest blisko tej C S-owców, no. Ale ma też jednak trochę ludzi z jego shotów, TikToków i tak dalej, więc też jest blisko Frania. No i tyle, no, tak mi się wydaje. Kolejny stream w tym tygodniu, ale nie wiem kiedy. I ten. Ej, łysy! Dobra, nara.